Dzień dobry. Witam Państwa w materiale, w którym odpowiemy sobie na pytanie, czy jeżeli zakupię kasę online, ale nie mam takiego obowiązku, ponieważ prowadzę działalność, która nie wymaga tego urządzenia, to czy będę musiał podłączyć to urządzenie do internetu, czy mogę poczekać? Przede wszystkim wiele osób z nas decyduje się na zakup kasy fiskalnej online, ponieważ możemy skorzystać z ulgi, która przysługuje przedsiębiorcy, jeżeli zakupuje swoje pierwsze urządzenie, lub jeżeli chcemy kupić na przykład urządzenie w leasingu. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zastanawiamy się, skoro moja branża nie wymaga takiego urządzenia, to czy muszę podłączać je do internetu, czy dopiero kiedy będzie taka informacja z ministerstwa, że jest obowiązek, wtedy będę taki internet musiał w lokalu założyć. Od razu Państwu odpowiem, że nie jest ważne to, czy nasza branża wymaga kasy fiskalnej online, czy nie. W momencie zakupu tego typu urządzenia jesteśmy zobligowani do podłączenia go do sieci. Czy to będzie za pomocą kabla, czy to będzie bezprzewodowo za pomocą Wi-Fi, lub czy też urządzenie będzie wyposażone w kartę SIM i będzie niezależne od zewnętrznych połączeń. Oczywiście może zdarzyć się sytuacja, tak jak każdy często mnie pyta, co się stanie, jeżeli wysiądzie mi internet na przykład w sklepie. Jak najbardziej mogą Państwo dalej z takiej kasy fiskalnej korzystać, ona nie wyłączy się, będzie dalej pracować, z tym, że jesteśmy zobowiązani w jak najkrótszym czasie usunąć awarię i przywrócić połączenie. Kolejne pytanie, jakie otrzymuję od Państwa, a co w tej sytuacji, jeżeli będę sprzedawał, co z tymi paragonami, co się z nimi dzieje? Oczywiście urządzenie będzie przechowywać te dane, dopóki jest odłączone od sieci. W momencie przywrócenia połączenia dane te zostaną wysłane na odpowiedni serwer. Także podsumowując, nawet jeżeli nie posiadamy obowiązku kasy online, ale taką zakupimy, musimy dostarczyć połączenie internetowe do tego urządzenia. Zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami oraz nowościami w branży. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam.